Witajcie, z tej strony Karrosi. Zapraszam Was na unpacking świeżutkiej paczki prosto od Monocerusa. E, paczka przyjechała do mnie z okazji moich imienin. Jak niektórzy z Was już zapewne wiedzą, razem z mężem budujemy teraz dom, więc wszelkie nasze fundusze idą na materiały, projekty, opłacenie pracowników i różne, różne inne sprawy związane z budową domu. Dlatego też na takie paczuszki mogę sobie pozwolić tylko przy okazji jakiegoś święta, ale to nic takiego strasznego, wręcz przeciwnie, tym bardziej się z takich paczuszek cieszę. No to co, zaglądamy do środka. Jesteście ciekawi, co zamówiłam? Jak zwykle bardzo ładnie, solidnie wszystko zapakowane w gruby karton. Mm-hmm. Ojej, cóż tu jest? Toż to istna paczka od świętego Mikołaja. A, tak, zacznę może od nowości, która się pojawiła na Monocerusie. <laughs> Przyjechało w takich ekstra tubkach. Uuu, jaki miły w dotyku. Tak, jest to materiał pikowany, który się doskonale będzie nadawał na derki oraz czapraki. Jest bardzo miły w dotyku, przyjemny, delikatny. Pikowania są super malutkie. Ekri zamówiłam troszeczkę więcej, bo to jest taki bardzo uniwersalny kolor i będzie do wszystkiego pasował. Oprócz tego jeszcze zdaje się, że to był morski. To był chyba aqua. O, tutaj nawet kamera nie wychwytuje. To jest bardzo delikatny niebieski. Ja tutaj go pokażę razem z ekri, żeby było widać o, różnicę. O, teraz ładnie złapało. No, przed chwilą wyglądał, jakby był biały, ale nie, nie. Widzicie, to jest bardzo delikatny błękit. <laughs> Mój balans bieli wariuje w tym momencie. Okej, i ostatnim z nieco większymi pikowaniami, ale równie ślicznym jest, i znów muszę przyłożyć biel, żeby, o, żeby było widać odcień. To był chyba turkusowy. Jak to zrobić, żeby... O, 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 teraz jest, teraz nie przekłamuję. Tak to wygląda. Czyli turkus jest rzeczywiście turkusowy. A aqua wygląda troszeczkę może jak mięta. I jeszcze jest kolor kolarowy. Ko, ko, a, kolarowy. Kolar, koral, koralowy. O, koralowy. Ach, ten polski. Tak, to jest taki mm, czerwony wpadający w troszkę w róż. Nie jest to typowa czerwień. W drugiej tubce, której początku nie mogę znaleźć, tu jest.
Są nieco mniejsze kawałki materiałów, z których również będę coś mogła ładnego stworzyć i mm, to taki stalowo-niebieski, śliczny. O, słodziutki różowy. Tak na kamerce wypada trochę blado. O, jest mniej więcej taki. O, teraz dobrze widać kolor. Granatowy. Granatowy jest ekstra. Jest ciemniejszy niż tu pokazuje kamerka. O, coś takiego. Dzisiaj jest bardzo słoneczny dzień i moja kamerka dostaje dużo światła, dlatego troszeczkę rozjaśnia te kolory. Dlatego Wam próbuję pokazać ją w innym świetle. E, tu jest czarny, czarny. O, muszę za każdym razem używać tego ecru, wtedy, no, wtedy kamera dobrze łapie kolory. Bardzo jasny błękit, to też świetny kolor. I to jest chyba czysta biel. Tak, to jest czysta biel. Żółty. A, tu nie chcę złapać. O, mniej więcej taki. Oraz czerwień, czerwień. O, nie, i jeszcze jeden, jeszcze jest. A, ciemny róż albo fuksja. Nie jestem pewna. Chyba fuksja. Oraz czerwony, czerwony, tak. Albo może Wam tutaj z koralowym porównam. Czerwony to jest rzeczywiście taki głęboka czerwień. Koralowy jest lekko wpadający. Koral. Dobrze mówię. Koralowy jest lekko wpadający w róż. Maluszki potrzebujące natychmiastowej pomocy. Ten biedaczek został bez ogonka i trzeba mu jakiś ładny ogonek dorobić. Ale śliczny maluszek. Czekajcie, zaraz go wyciągnę. Jest to źrebiątko Haflingera i jest naprawdę przeuroczy. Z ogromną chęcią go naprawię. Jest taki malutki, że aż kamerka go nie wychwytuje. O, spójrzcie, jaki słodki różowy pysio. Dorobienie ogonka to będzie naprawdę drobiazg dla mnie. Zrobimy z niego z powrotem śliczność. Wierzcie lub nie, ale to jeszcze nie wszystko z mojej paczki. Jeszcze mamy tutaj kolejnego, kolejnego pacjenta. Jest, jest, jest. O, i to jest jeden z moich ulubionych moldów. O, Gertinsi Walking Horse. I ma e, ukruszoną, naderwaną nóżkę, która wymaga naprawy. E, ślicznie złoto się mieni. Strasznie żałuję, że collecta nie robi już koni na takim poziomie. Z ogromną chęcią się nim zajmę. Postawimy go na nogi i będzie hasał razem z innymi końmi z mojego stada. Ależ jesteś złoty.
Dodatkowo jeszcze cudnych kolorów wstążeczki rypsowe. Capricorn, powiem Ci tyle, że teraz przez Ciebie to ja od biurka nie wstanę aż do grudnia. Będę siedzieć i robić akcesoria. <laughs> Mam tutaj już pół biurka przecudownych rzeczy, przecudownych materiałów, a nie dotarliśmy jeszcze do prowodyra całej tej sytuacji, ponieważ cała ta paczka została zamówiona ze względu na to. Tak, dobrze widzicie, tutaj coś jest w środku. R R, yy, niektórzy już się domyślają, co tam jest. I właśnie ze względu na ten kartonik, albo raczej na to, co jest w tym kartoniku, została zamówiona cała ta paczuszka i dostałam tyle dodatkowych cudności. Więc może teraz otwórzmy tajemnicze R R. Hmm. O mamo! W takiej ekstra kopercie w środku już widać, co prześwituje, jest calutki zestaw sprzączek, okuć, wędzideł na skalę traditional. Aż zaniemówiłam, ile tutaj jest rzeczy. Sprzączki są w różnych kształtach i rozmiarach. Niektóre są naprawdę duże. Jedna tutaj jest ozdobna. Widać. Może się przydać na przykład do ładnego kantara. Okucia trójdzielne, dwudzielne, karabinczyki oraz wędzidła, zarówno westernowe, jak i angielskie. I to jest główny prowodyr mojej calutkiej paczki, chociaż mieści się, w książce by się zmieścił, między kartkami, bardzo cieniutka, ale napakowana różnościami. Arkusz z Rio Rondo. Wszystko jest naprawdę śliczne. A z Wami już się żegnam. Mam nadzieję, że podobał Wam się unpacking. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!